Będzie krótki odcinek, bo będziemy otwierać darmowe nagrody. No, mam jedno, ale zobaczymy, co mi się trafi. <gasps> Nie! Nie! Był tam Superman, widzieliście to? Był tam Superman. Dobra, więc to koniec odcinka. Mówiłem, że krótki. Więc... Dobra, jeszcze wiecie, żeby dobić minutkę. Nie wiem. Sprawdźmy tam Game Passy. Animacja. Jak myślicie, jak będę miał gemy, jak widzicie, w rogu, to mam kupić sobie to, czy zbierać na darmowego spina? Znaczy na spina, nie? Czy tutaj zbierać po prostu? Mi się wydaje, żeby tutaj nie wydawać. Więc minuta już minęła, więc koniec odcinka. Pa!